P R T 11. We all go to war base. Okej. Jesteśmy w war base. Wreszcie spotkamy się na oczy oczy pewnie z tym, który stworzył infekcję na tym świecie. Tylko najpierw trzeba wszystko oczywiście, jak zawsze, zwiedzić. No bo nigdy nie są do takiego miejsca, kto... To, co tam będzie w tym pokoju, to macie napisać w komentarzu. O, to laleta macie pod tym komentarzem pisać, a ja wam dam serduszko. Szybko. O, oczy, panie! Mimi, hej Mimi. Rzuca się na drzwi. No i otwiera je. O, widz tam sobie otwiera, to ja tu mu pomogę z otwarciem wyjścia. Okej. Sobie chwilę on tam posiedzi. A ja w tym czasie otworzę mu drzwi. O nie, on tu biegnie. Widzu, <laughs> oni się waż. Chociaż to on idzie. Idzie po kartę czerwoną. Chodźcie, tu soldier jeden siedzi. O, szybko, skok, skok, szybko wychodzę. No i teraz na jolo takim jakby skrętowym. Ocie, panie. Okej, tylko brakuje tym. Mo taki biały klucz. Trzeba to szybko znaleźć. Ale kto może trzymać? A, czemu mnie? A, pomocy! To coś mnie goni! Jakiś zwykły ktoś. Ty opętany, ale w masce. Nigdy się nie dowiemy, kto jest. Jezu, idę do ciebie! Chodź. O, soldier, hej. Chodź. A. Ocie. Panie, jak dostałem soldiera, prawie już weszliśmy. Prawie weszłem, ale nagle soldier walnął. I mam plasterek od Mimi.
Może będę miał kilka plasterków jeszcze, ale to pewnie w przyszłości. To schłowię sobie, żeby widzieć wszystko dobrze. Lecimy sobie. Czerwony klucz. Czas na toalety. Czas na toalety. Okej, lecimy dalej po toalecie. Widzieliście? <laughs> Mam plan. Dawaj mi i jedziemy. Od dzisiaj jesteśmy samochodem. A jednak nie. Tutaj biorę sobie. Na szybko. Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. O, o, o. Najpierw trzeba znaleźć widza. O, biegnie tu. Siema, widzu. Jak idzie. Jakiś robot. On jest chyba jakimś robotem teraz. Tak chodzi dziwnie. Jak robot. Okej, poczekamy tutaj sobie na niego. Widzieliście, zginął. Spokojnie. Jak się mi uda przeżyć, to poza odcinkiem dam mu plasterka. O nie. O nie. Ua! Utknąłem. A jednak mogę wyjść. Bierz ciebie młotek. O cię panie, jak prawie dostałem w hita. Co? Znikł. A, okej. Zaraz, gdzie biały klucz? Gdzie biały? Gdzie biały klucz? Gdzie mógł być?
Co? Karta? Gdzie mógł być biały klucz? Gdzieś go zostawił. O, cię panie. Nie mogę znaleźć. Nie mogę go znaleźć. Nie mogę go znaleźć. No bo jestem... Gaśnica? Co to ma być? Gdzie mógł być? Okej, zrobię to. Gdzie mógł być? Gdzie mógł? Gdzie mógłby być? Gdzie mógłby być? Sobie będę mógł tak śpiewać. Szybki skok. Gdzie to może być? Tu nic nie ma. Okej, po torcer. Gdzieś tu. A! Ocie, ten plaster mam znowu. Oby nawet gdzieś ma pod koszulką, za tą koszulką ma gdzieś jakiś ślad czarny. Ognisty, jak zawsze wiecie, no. Gdy ogień znika, to się staje czarnym to miejsce. No i pewnie ma tam wewnątrz czarne. Ale nie wiem, gdzie ma to czarne, ale na pewno gdzieś za swoimi ciuchami. Szybko, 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 ko, ko, ko. Szybko, ko, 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 ko. Tu można sobie fajny widok zrobić. Ale to nie teraz. Tutaj sobie weźmiemy. Do i skoczymy. Jolo ichu. Ho. O, ho, ho, biegnie tu sobie fajnie. Masz Mimi. Ja tu wchodzę sobie. To biorę. O, tam widzę.
Tutaj sobie zgasimy ogień. O, biegnie tam sobie. To ja sobie tu poczekam. O, biegnie, biegnie, rośnie, no bo biegnie w naszą stronę. O, czemu mnie? O! Co tu mamy? Może mamy gdzieś młotek? Okej, młotek, tylko biały klucz chyba. Czy już jest? Okej, biały. Biegnie widz! Widz najlepszy! Okej. Czas na przeczytanie. We can't now go to this guy who make all bad times. Tak. Mój super, super, mega dzień na zawsze. Wow, dziękuję do wszystkich. Wreszcie będę mogła pójść do zebry. Możemy wszyscy być radośni. Ja i Mimi pójdziemy zatrzymać tego złego człowieka. Wy zabijcie tą armię. Hej ty, ty jesteś tym złym człowiekiem. O nie, roboty i robocie, zamieńcie ich z nowych zainfekowanych teraz.